Co było przed Michałem?
Co było przed Michałem? Było bardzo toksyczne, złe małżeństwo z człowiekiem, z alkoholikiem, człowiekiem chorym, który był do tego wszystkiego bardzo agresywny i bardzo źle skończył. Zakończony rozwodem i była śmierć córki w wypadku podczas wakacji. To był taki przełom. To skończyło jakiś tam. Te wydarzenia miały miejsce blisko siebie, były blisko siebie i można powiedzieć, że moje życie że dzieli się na przed i po.
Ostoję Inspiracji wspiera Arche Hotel Poloneza w Warszawie. Miejsce, które łączy komfort, nowoczesność i wyjątkowy klimat. Blisko lotniska Chopina, z nowoczesnymi wnętrzami, restauracjami, zielonym patio i przestrzenią do pracy. Idealny na pobyt, konferencje albo dłuższy wynajem. Sprawdź więcej na archehotelpoloneza.pl.